Przez cały okres Wielkiego Postu byliśmy zachęcani do tego, abyśmy podjęli wyrzeczenia, pokutę, abyśmy przede wszystkim nawrócili nasze serca, czyli zwrócili się do Jezusa, a odwrócili się od grzechu, od naszych słabości. Mieliśmy wiele okazji, aby spotykać się w kościele podczas nabożeństw właśnie z Jezusem, który umarł dla nas, dla naszego zbawienia, który wcześniej wziął krzyż na swoje ramiona i szedł, aby każdy z nas to zbawienie mógł otrzymać. Uczestniczyliśmy w nabożeństwach przede wszystkim Drogi Krzyżowej, w nabożeństwach Gorzkich Żali, gdzie rozważaliśmy te pasyjne wydarzenia. W sanktuarium w Limanowej dodatkowym nabożeństwem jest nabożeństwo do Matki Bożej Bolesnej. To Maryja stała pod krzyżem, a wcześniej szła z Jezusem drogą krzyżową. Ona towarzyszyła mu od samego początku jego pobytu na ziemi, a nawet wcześniej, bo już go nosiła pod swoim sercem, zanim jeszcze świat ujrzał Jezusa, więc była od chwili poczęcia do śmierci krzyżowej razem z Jezusem. Dziś jest z Nim w niebie, wstawia się za nami. Każdy z nas może łączyć się z Maryją i ją prosić o wstawiennictwo, abyśmy sami mogli trwać przy Jezusie, abyśmy nie zeszli z drogi zbawienia.
Niedziela Wielkanocna, czym ten dzień powinien być dla katolika?
Wielkanoc to najważniejsze święto dla nas wszystkich. Spotykamy się już na rezurekcji, przeważnie o godzinie 6 rano w naszej świątyni będzie procesja rezurekcyjna, a później wyjdziemy na ulicę miasta. W niektórych parafiach trwa zwyczaj rezurekcji podczas już Wigilii Paschalnej. Niezależnie od tego, kiedy ta Wigilia ma miejsce i kiedy ma miejsce procesja, sama Wielkanoc winna przez nas być w sposób uroczysty obchodzona. Przede wszystkim powinniśmy się spotkać z Jezusem, aby wyrazić Jemu wdzięczność za to, że przyszedł do nas, że zmartwychwstał. Powinniśmy się też spotkać z naszymi bliskimi, porozmawiać, zastanowić się nad naszym powołaniem do wieczności, pomyśleć, dlaczego Jezus Chrystus zmartwychwstał. Żeby to nie było tylko święto towarzyskie, ale żeby przy tej okazji zastanowić się, jaki sens ma nasze życie, dokąd my zmierzamy i jak powinny wyglądać nasze relacje z naszymi bliskimi, których nie zawsze w ciągu roku możemy spotkać, a przy okazji świąt właśnie możemy z nimi porozmawiać, zastanowić się, wspólnie przeżyć te świąteczne chwile.
Proszę powiedzieć, jak ksiądz spędzi okres Wielkiej Nocy? Świąt.
Jestem proboszczem w sanktuarium pod wezwaniem Matki Boskiej Bolesnej, więc przede wszystkim ten czas spędzę w bazylice. Całe triduum paschalne, uroczystość wielkanocna, później drugi dzień świąt. Po południu, w drugi dzień świąt pojadę też do swoich rodziców, aby ich odwiedzić, by się też z nimi spotkać, z najbliższą rodziną.